Okej, pas. Cześć, dzisiaj będę z wami warzyć po śląsku, a będziemy warzyć bigos. I co potrzebujemy? Do tego bigosu będziemy potrzebować srogo kapusta, bo ja się uwarzyła mało i mi to mało wysło, ale zaraz wam pokażę, jak mi to... Ja się uwarzyła taką majsą kapusta, to mi staje no trochę wysło z tego, obejrzcie. To się już wczoraj uwarzyła, ale mało mi to zostało. Sam mi się warzy kwaśną kapusta, to mu dwie tytki. Nie skrazy, u nas je w tytkach. Potem będziemy potrzebować cebula, jedna srogo zech się wrzuna, potem trochę wusztu, to choby z śląską. No. I sa jakieś mięso, gulasz. No, potem przyprawy pieprz samą, samo papryka ostrą, trochę cosku, zaś papryka słodką, potem są jakieś liście, nie wiem, co to są za liście. U sąsiadki była, to na oknie stał jakiś kwiatek, to to urwała. Nie, to są liście laurowe. I sa pora kulków pieprzu. Widzicie, co za ja. No i wegeta, nie? No. Pierwsze co, to się uważcie kapusta. Potem się uważcie, upieccie te mięso. Trochę oleju sa się dumy. Co? Jak olej już baje gorki, to wciepnijcie ta cebula. Nie? To musicie ją tak fajnie trochę podsmażyć. Jak bo się ta kapusta już przysmaży, to dajcie teraz te mięso i je musicie przyprawić pieprzem, papryką. Ja mu dwie, jedna słodką, jedna mu ostrą. No. Nie wiem, trochę sosku du, ale nie wiem. Tak zdziepko no. Tak to pomięsać. Tak. Wciepnę już te liście i te kulki tam. Trochę tak to fest podsmaza i przykryja deklem. Teraz do tego wusztu.
Pierōńsko dobre. To sa jeszcze mały ôgyń dōm. I trocha to tak bajmy smażyć. A potym dōm Tomatensoße. To samo tako z Niymiec. To samo ketchup, niy ketchup, kōncentrat. To chyba baje setka. Jak baje mało, to jeszcze dōm wiyncyj. Kapusta mi sie już uwarzyła. To teroz ino ôdcedza i zaś wciepna sa do garca. Ôbejrzymy, czy to już baje dobre. Czekejcie. Zaraz doskosztować te miynso. No, ja o soli zapōmniała. Dōm trocha wegety. Bez wegety dzisiej niy idzie, niy? Jŏ wegeta do wszyskigo dŏwōm. A soli jeszcze troszka dōm. Dobra jest. Teroz co dōm? Kōncentrat, ja. Genau. To sa do setka. Wszystko to sobie. Ach, wyłaź. Pierōnie, wyłaź. Tak, to wszystko wyônacyć. Bo to szkoda, to marnotrawstwo, niy? Dobra, starczy. Kożdy warzi bigos inaczyj. Jŏ warza tak, tak jak jŏ chcã. Niychtorzy warzōm ino ze kwaśnyj kapusty, niychtorzy warzōm, warzōm ze biołyj kapusty, normalnyj, słodkij i z kwaśnyj. Jŏ warza z kwaśnyj i ze słodkij, tak jak moja mama robiła zawsze. Teroz sie do trocha tego sosu pomidorowego. To sōm pomidory uwarzōne i zmiksowane chyba. Teroz to pomieszać. W innym regionie Polski to zaś warzōm bez, bez tomatu, bez kōncentratu, no, no bioły taki. Dobry je taki, ale jakoś my te Ślōnska sōm nauczyni normalnie z tomatem. Kosztować? Mm, miynso miynke. Mm. Jerōn, jakie to dobre. Mm. Zaś to trochę zostawimy. Trocha niech sie podwarzi, a potem to wciepniemy do kapusty. Kapusta żech ôdcedziła już. Teraz do ta drugą, białą do tego.
Restka. To mięso to, to jest zimne, muszę to podgrzać, bo to się już wczoraj ważyła ta kapusta. To na razie ustawię, niech to się podgrzeje, a idę się kafeju zrobić. Moja kapusta już jest ciepłą. Się wyłącza te mięso teraz. No. Wymięsała się te kapusty. Teraz się do te mięso sa. To nie za mały garniec mu. Nie ma srogiego, bo mi hop wczoraj wziął. Się ważył i tak se tak kanc waży i, i mi wziął garniec i mi swoje jedzenie tam. Tak, to my to do tej kapusty i teraz to pomieszamy. Mięsać, mięsać, mięsać. Postawia to na małym ogniu. Niech to się jeszcze tam troszkę waży. Potem się to zaś skostuje, no i w razie jakby mi brakowało jakiejś przyprawy, to się ta do, no, jest, nie? Ten bigos się musi teraz trochę ważyć, ale na małym ogniu, nie tak na wysokie, bo go spolicie, nie? Ja, bigos się musi ważyć. Jak macie susune grzyby, to się dajcie do tego. Ale ja nie mów, w tym roku zech nie była w lesie i no nie mu grzybów. To baje z grzyboma to baje taki richtig fajny polski. Na święta już, nie? No. I się możecie go zamrozić, jak tkan zrobicie. A jak mało, to to zaraz się zjecie, nie? Jak bigos baje fertig, to przyjdę zaś do was z kamerą. Ja się już tego bigosu nałożyła, on już je... No fertig nie, nie mogę powiedzieć, nie, bo no lepiej smakuje, ta, musi ta trochę poleżeć, nie? No lepiej to smakuje na drugi dzień, albo na trzeci, ale już się skostuje. No lepsze to jest ten wuszt. Do tego się wezmę bułka. Jakby się podobało to wideo, to mi dajcie tak, nie? Tak mi nie dowejcie. Zasubskrybujcie mnie, jak chcecie. No, a w komentarzach możecie napisać, co byście chcieli, żebych uwarzyła zaś po śląsku. No. Tak wyglądał mój bigos. I życzę wam smacznego. No, to do następnego razu, ni? Cześć. Cześć. Mój synek się teraz zesro i muszę go iść przewinąć, nie? <laughs>